Dzisiejsze niedzielne popołudnie mamy zaszczyt tutaj gościć wszystkich mieszkańców gminy Sokolniki, nie tylko na drugiej biesiadzie, którą organizuje Towarzystwo Aktywnych Kobiet z Gminnym Ośrodkiem Kultury, Sportu i Turystyki w Sokolnikach.
Kobieta, która chciała uchodzić za elegancką w XIX wieku, wkładała na siebie po kolei koszulę, reformy, a także gorset. Spódnicę zrobioną ze sztywnego końskiego włosia, na to sukienkę usztywnianą szwami, dwie spódnice uprzednio nakrochmalono i jeszcze następną sukienkę, tym razem z jedwabiu. A na to wszystko wierzchnią spódnicę o szerokości nawet do 10 metrów.
Towarzystwo Aktywnych Kobiet to jest taka grupa pań, która istnieje już od roku czasu. Właściwie mamy taki mały jubileusz właśnie rok. To jest bardzo miły czas, kiedy możemy się w każdy poniedziałek spotkać i to jest taki mały sukces, że każdy poniedziałek był wypełniony spotkaniami. I ten pomysł na uczczenie Dnia Kobiet i roku naszego istnienia to właśnie stąd się zrodził, żeby uczcić to w taki uroczysty sposób, czyli tą biesiadą, którą dzisiaj mamy.
Wróćmy do wykładu. Nawiązując do wspomnianej Coco Chanel, można powiedzieć, mocno upraszczając, że dała kobiecie oddech, wyzwalając ją z gorsetu. Pojawiła się nowa damska sylwetka. Mały biust, przedłużona talia, charakterystyczny kapelusz, a co więcej, kobiety zaczęły nosić śmiało męskie stroje, spodnie. Kobieta idąc do pracy musiała być ubrana wygodnie. <laughs> Cóż, emancypacja. Lata 50. to eksponowanie kobiecych kształtów. Cechują się wytwornością, zgrabną sylwetką i sylwetką zbliżoną kształtem do klepsydry. Lata 70. to niewątpliwie znakomity okres w historii ubioru. Fenomen tych czasów polega na niebanalnym połączeniu elegancji, seksapilu i stylu hippie. Kontynuację wpływ lat 70. możemy obserwować i w czasach współczesnych, tak?
Pamiętajcie, ludzie, wyjście awaryjne zawsze się znajdzie. Gmina idzie uratować. Od poniedziałku do piątku pokój numer 25.
To lata 70. Miłość, wolność, braterstwo. Tak, no i ta pacyfa. <laughs> Oczywiście. Pod koniec lat 70. pojawił się styl punkowy, który negował wszystkie poprzednie trendy i zapoczątkował zmiany widoczne w kolejnej dekadzie. Zwariowane lata 80. stanowią połączenie kiczowatej estetyki z awangardem. Moda tych lat stanowi grę kontrastów, zaś kompozycje z tego okresu są niespotykanie różne od siebie i wewnętrznie niespójne. Dodatki stanowią grube skórzane paski, tandetna biżuteria bardzo duża i świecąca, a najpopularniejszą fryzurą są natapirowane włosy.
Pamiętacie? Zielona pogoda, szyby niebieskie, od telewizorów, pogoda, taka nam ciąga, bez humoru, szklana pogoda.
Dziękujemy Pani bardzo. A za chwileczkę zobaczymy, jak wygląda kobieta współczesna. Niedzielna kobieta jest skromnie, a gustownie ubrana. Widzimy moherowy berecik, przepiękne futerko, torebeczka, no cóż, smak i gust w pełnym calu. Od poniedziałku do piątku jest kobietą pracującą, starając się podołać rozlicznym obowiązkom. Praca, dom, mąż, dzieci i tak w kółko, w kółko, proszę Państwa, na pewno wiemy coś o tym, szczególnie kobiety. Podsumowując ten wykład, można powiedzieć, że dawniej córki nosiły się tak jak matki, a dziś matki noszą się tak jak córki. Ja chciałam serdecznie podziękować, złożyć podziękowania dla pani Anny Kowalczyk za bezinteresowne, profesjonalne zaangażowanie w organizację i prowadzenie Towarzystwa Aktywnych Kobiet przy Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Turystyki w Sokolnikach. Ze swej strony, ze strony władz samorządowych życzę dalszej wytrwałości i powodzenia w działaniach podejmowanych na rzecz Towarzystwa Aktywnych Kobiet. Niech Pani działalność będzie źródłem osobistej radości, satysfakcji. Niech Pani nas uczy nowych, nowych, przepięknych rzeczy, które będziemy mogli dalej przekazywać.
Powiem tylko, że towarzystwo działa już od roku. 16 lutego było pierwsze spotkanie. Jest nas spora grupa i myślę, że dzięki pani Ani dotrwamy jeszcze wiele, wiele lat. Są to naprawdę fantastyczne spotkania, także zapraszam inne kobietki, które mają chwilę czasu na nasze spotkania. Ja dzisiaj serdecznie, serdecznie dziękuję.